Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w trzecim dniu spotkań ze światłem, w tym cyklu vlogmasowym, który proponuję Wam w grudniu. Idziemy razem ku większej jasności i będę ciekawa, jak z Tobą zarezonowały dwa pierwsze odcinki. W dzisiejszym odcinku zaproponuję takie, myślę, ciekawe ćwiczenie, doświadczenie światła i mroku, ale też opowiem krótko o tym, jak jesteśmy zaprogramowani i jak te programy, które mamy w swoim umyśle, mogą blokować nam dojście do światła. No więc zaczynajmy kolejny odcinek. Zacznę od tego ćwiczenia. Ćwiczenie jest zainspirowane moim projektem Rok Pełen Światła, na który zapraszam Was serdecznie w styczniu i przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W tym projekcie, w tym kursie online będziemy pracować między innymi z większym czuciem, doświadczaniem swojej rzeczywistości poprzez czucie i takimi eksperymentami z czuciem, które są badaniem pola wiedzącego czy pola morfogenetycznego, czy pola potencjału kwantowego. Bardzo różne nazwy istnieją na tą tkankę rzeczywistości, do której nie mamy dostępu bezpośrednio swoimi zmysłami, natomiast która istnieje i która jest taką bazą tego wszystkiego, co w moim i Twoim życiu, co nas otacza, co jest możliwe dla nas w świecie. W tym kursie Rok Pełen Światła będziemy właśnie praktykować, praktykować czytanie tego pola, bycie w tym polu bardziej świadomie, czerpanie z niego ważnych dla nas informacji. Dlatego dzisiaj chcę taką króciutką wprawkę Wam zaproponować i ona polega na tym, że na jednej karteczce piszesz słowo ciemność, na drugiej karteczce piszesz słowo światło i składasz ładnie te karteczki tak, żebyś nie wiedziała, nie wiedział, jaki napis na której z nich widnieje. I rozkładasz sobie je na podłodze, kiedy masz chwilę czasu ze sobą w domu, w spokoju i w takim momencie właśnie gotowości na zrobienie tego eksperymentu. Dowolnie kładziesz sobie na podłodze w odległości, myślę, że tak co najmniej dwóch metrów od siebie te karteczki. I następnym krokiem jest stanięcie na pierwszej z tych karteczek.
Nie wiesz, co jest na niej napisane i na tym polega cały wic, żeby nie wiedzieć, żeby głowa nie podpowiadała już różnych odpowiedzi, ale żeby pozwolić sobie na wejście w czucie. I kiedy stoisz na jednej karteczce, spróbuj um, zauważyć, co się dzieje z Twoim ciałem, kiedy jesteś w tym miejscu. Innymi słowy, kiedy jesteś w polu znaczeniowym, w polu energetycznym tego słowa napisanego na kartce. Co się z Tobą dzieje, kiedy jesteś w pierwszym miejscu? I później chwila na to, żeby zaobserwować, co się z Tobą dzieje, kiedy jesteś w drugim miejscu i stoisz na drugiej karteczce. Przypominam, że one są zakryte, więc nie wiesz, gdzie jest światło, a gdzie jest ciemność i badasz to tylko poprzez odczucia z ciała. Można przymknąć oczy, bo wtedy koncentrujemy bardziej uwagę ku wnętrzu, ku czuciu i dać sobie na to kilka minut na każdej z tych kartek. Zaobserwować przede wszystkim to, jak oddychasz w tym miejscu, co się dzieje z Twoim oddechem, jakie emocje przeżywasz, jeśli coś się pojawia, może jakie obrazy pojawiają się, wspomnienia, jakie odczucia z ciała typu ciepło, zimno, ruch, bezruch, mrowienie, ból, ucisk, przyjemność, cokolwiek się tam pojawi, jest dobre i właściwe. I możesz sobie też zanotować te spostrzeżenia, zanim odsłonisz napisy na karteczkach. Więc pierwsza część jest z zakrytymi napisami. Badasz dla siebie ciałem, czuciem, swoją świadomością, ale ciut inaczej przekierowaną. Każde z tych pojęć w polu wiedzącym. Zapisujesz sobie te spostrzeżenia i później jest e, niespodzianka, <laughs> czyli patrzysz, co też się kryło na pozycji numer jeden, czyli jak czujesz światło, a jak czujesz mrok. Można być zaskoczonym, można być zaskoczonym i też będę ciekawa Twoich spostrzeżeń. Jeśli masz ochotę się podzielić w komentarzu, to chętnie poczytam, bo bywają to odczucia wcale nieoczywiste i właśnie takie niespodziewane. Więc pobadaj sobie troszkę te dwa przeciwieństwa, te dwa kontinua pojęciowe, mrok i światło, ciemność i światło. I zobacz, czego na ten moment potrzebujesz więcej albo gdzie Ci było przyjemniej.
albo skąd Cię wyrzucało, że trudno było tam stać i nie było tam fajnie. Sprawdź to dla siebie. To jest taka wprawka, która jest związana znowu z hasłem światło, ale z tą odsłoną światła, które związane jest z świadomością, większą świadomością siebie i świata, badaniem tego świata i zdobywaniem tej świadomości troszkę innymi kanałami niż tymi zwykłymi, do których jesteśmy przyzwyczajeni, czyli wzrok, słuch, dotyk, smak i tak dalej. Ale właśnie jeszcze uruchomienie takich zmysłów czy nadzmysłów, które pozwalają poprzez, owszem, odczucia z ciała, zobaczyć coś głębiej, wyraźniej, szczególnie to, co wydaje się właśnie zakryte przed nami na co dzień, do czego nie mamy takiego bardzo bezpośredniego dostępu, jeśli tego nie ćwiczymy. A w roku pełnym światła będziemy ćwiczyć przez cały rok poszerzanie swojej świadomości, czucie, kontakt ze swoim wiedzącym ja czy z intuicją, między innymi przez tego typu ćwiczenia. Także w dzisiejszym odcinku proponuję Ci taki eksperyment, bo on rozszerza świadomość, bo on wnosi więcej światła w to, jak funkcjonujemy, czy o tym wiemy, czy nie wiemy i tak odbieramy te wszystkie bodźce, natomiast możemy nie być ich świadomi i wtedy też nie korzystamy z tych informacji przychodzących do nas takim właśnie nieoczywistym kanałem. Więc dzisiaj odrobinę więcej świadomości taką ścieżką chcę Ci podarować. No i jeszcze momencik na temat programów, programów, które mamy w swojej głowie i które mogą albo blokować dostęp do światła, albo go rozszerzać. Co mam na myśli mówiąc programy? Bardzo lubię takie proste porównanie, że jeśli masz swój komputer, to on owszem podłączony do prądu funkcjonuje, ale potrzebuje też różnych programów, które pozwalają liczyć, pisać, wyświetlać zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I bez tych programów, mimo że komputer działa i jest sprawny, jest w akcji, no nie możemy zrobić pewnych zadań, nie możemy pójść dalej z różnymi projektami, bo nie mamy zainstalowanego na przykład Excela i on nam różnych rzeczy nie policzy.
Używając tego porównania, z naszą głową jest trochę podobnie. Mamy w niej zainstalowane całe morze różnych programów. Te programy są na okoliczność radzenia sobie w życiu z różnymi sytuacjami. Jak się cieszyć, jak być wdzięcznym, jak przetrwać kryzys, jak kochać innych ludzi, jak się bronić i tak dalej, i tak dalej, jak obchodzić się z pieniędzmi. To wszystko może być taki programik, który masz w głowie i bywa on um, tak skonstruowany, że może bardziej szkodzić i wirusować całą Twoją przestrzeń psychiczną, niż pomagać Ci i wspierać Cię w tym, żeby żyło się lżej i radośniej. Bywa tak, że od dzieciństwa mamy instalowane w sobie programy, które są, bym powiedziała, z tej strefy mroku. I one obracają się wokół strachu, wokół złości, wokół smutku, wokół tych wszystkich niskich wibracji, których wolelibyśmy za dużo nie doświadczać w życiu. Ale ponieważ mamy takie, a nie inne programy już w sobie, to one dominują i trudno jest przełączyć się na wyższe wibracje, kiedy cały czas działamy w tych programach takich skłaniających nas do bycia w trudnych emocjach. I to jest ten moment refleksji i takiego spojrzenia na siebie z dystansu. Jeśli na ten czas masz w swoim życiu dużo przykrych doświadczeń, emocji, nie jest to jakiś jednorazowy kryzys, ale często latami doświadczasz właśnie takich trudnych, mrocznych klimatów, to warto się wtedy przyjrzeć temu wszystkiemu, co nazywam programami w głowie. Tym, tymi wszystkimi doświadczeniami, które te programy stworzyły, można się zająć pracując terapeutycznie, szukając dla siebie właśnie zrozumienia, dlaczego ja tak myślę, dlaczego ja tak czuję, dlaczego w moim życiu jest tyle cierpienia, tej ciemności, tych ciężarów i czy rzeczywiście chcę, żeby tak było. Tu przychodzi mi taki króciutki przykład z mojego życia.
Moją ogromną pasją była terapia i przez wiele lat mnóstwo czasu, energii, emocji wkładałam w to, żeby tą pasję rozwijać i chodziłam sobie na przykład do biblioteki, wybierając różne ciekawe książki na ten temat. <laughs> I pewnego dnia złapałam się na tym, że idę sobie do biblioteki, staję przed półkami z mądrymi książkami i biorę tylko takie, które są o cierpieniu, które są o strasznych tragediach, które są o tym, jak jest ciężko w życiu i e, są z tej strefy, bym powiedziała, mroku. I kiedy zdałam sobie sprawę, że e, jest to dla mnie codzienność, że sięgam po takie treści nawet kiedy mam wolne, kiedy jestem na wakacjach i kiedy mogłabym czytać różne inne <laughs> fajne rzeczy z innymi wibracjami, to jednak sięgam po takie, a nie inne tytuły i no, karmię się właśnie takimi wibracjami. Więc kawałek wytłumaczenia, ok, znalazłam w tym, że przecież to moja pasja i bardzo to lubię i chcę pomagać innym ludziom. No ale czy muszę to robić właśnie non-stop i w swoim tak zwanym wolnym czasie? Zaczęłam to bacznie obserwować, jakie książki czytam, jakie filmy, jaką muzyką się otaczam. No i nie bardzo mi się spodobało to, co wtedy zobaczyłam, dlatego mogłam też podjąć świadomą decyzję stop. Tutaj jest kawałek, owszem, pasji, terapii i pracy i zostawiam go sobie na tamten czas, ale chcę też świadomie sięgać po takie rzeczy, które są w wyższych wibracjach, które są lekkie, radosne, przyjemne, które są właśnie takie zasilające energetycznie. Jest tam w nich więcej światła, <laughs> używając naszej nomenklatury. No i okazało się, że to mi bardzo posłużyło. Także dzisiaj zapraszam Cię do takiego poobserwowania siebie, tego, czym się karmisz, jakie programy zasilasz i włączasz na co dzień w swojej głowie, czy one Ci służą i czy one są właśnie świetliste, czy raczej w stronę ciemności, ciężaru, obciążenia, tego wszystkiego, co mm, może Cię ściągać w dół. Także dzisiaj trochę zadań i pomysłów na kolejne kroki. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za obecność, uwagę i życzę Ci dnia pełnego światła. Do zobaczenia w czwartym odcinku.